Dzień dobry. Dzisiaj moim gościem jest Malwina Marczak, młoda badaczka zajmująca się informatyką kwantową. Malwina uzyskała licencjat na Wydziale Chemii Uniwersytetu Warszawskiego, a niedługo potem wyjechała do Szwajcarii, gdzie najpierw studiowała na słynnym E T H Z, czyli Politechnice Federalnej w Zurychu, a niedługo, właściwie już rozpoczęła doktorat na Uniwersytecie w Bazylei w dziedzinie optyki kwantowej. Dzień dobry, Malwina, bardzo się cieszę, że znalazłaś chwilę czasu.
Dzień dobry. Dzień dobry, Beato, i witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Oczywiście nie ma problemu, chwila czasu zawsze się znajdzie na popularyzowanie nauki.
I teraz y, chciałabym zacząć od podstaw, no bo komputery kwantowe wykorzystują zasady mechaniki kwantowej, zatem moje pierwsze pytanie z cyklu Nauka dla laika brzmi tak, właściwie pozwól, że, że, że zacznę od króciutkiego rysu historycznego. Na początku dwudziestego wieku nie, niemiecki fizyk Max Planck wysunął postulat, że ciała emitują energię w maleńkich porcjach, nazwanych później kwantami. A kiedy Albert Einstein w jednej ze swoich prac z tak zwanego cudownego tysiąc dziewięćset piątego roku wyjaśnił efekt fotoelektryczny, stało się jasne, że światło ma dwoistą naturę, mówimy korpuskularno-falową. To jednak nie koniec, bo niedługo potem wyszło na jaw, że nie tylko światło może być opisywane na dwa sposoby, lecz także cząstki materii i jako bodaj pierwszy albo jeden z pierwszych do tego wniosku doszedł francuski uczony Louis de Broglie, który w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku wysunął tezę, że w pewnych warunkach cząstki materii, takie jak na przykład elektrony stanowiące część każdego atomu, mogą zachować się jak fale. I teraz chciałabym Ciebie spytać jako specjalistkę, o co w tym właściwie chodzi, to znaczy czym właściwie, na czym polega ten dualizm?
Mhm. Ja rozumiem, że ta dualna natura światła może przyprawić o zawrót głowy. Jest to też coś, co tak intuicyjnie nie chcemy w to wierzyć, ponieważ jest to pewnego rodzaju sprzeczność, jak światło może być jednocześnie i falą, i cząstką. Nasze mózgi nie są e, zbyt e, szczęśliwe, żeby akceptować takie sprzeczności. Natomiast ja lubię sobie to wyobrazić na podstawie monety i tak jak moneta ma awers i rewers i w zależności jak na nią patrzymy, tak widzimy orła bądź reszkę, tak i światło w zależności od tego, w jakim, w jakie zjawisko obserwujemy, może cechować się naturą falową i przejawiać swoje falowe właściwości, takie jak na przykład odbicie czy załamanie albo nakładanie się fal, bądź możemy obserwować i korpuskularne lub cząsteczkowe, cząsteczkową naturę światła, w tak wspomnianym przez Ciebie efekcie fotoelektrycznym, czy na przykład w zjawisku Comptona. I tak jak monety nie możemy uznać za tylko orła bądź tylko reszkę, tak i światło jest jednocześnie i falą, i cząsteczką. I z reguły uważa się, że jeżeli mówimy o świetle, które porusza się w przestrzeni, no to używamy do tego opisu falowego. Natomiast jeżeli skupiamy się na oddziaływaniu z materią, to już tutaj mówimy o świetle jako o strumieniu cząstek, które zwą, zwą się fotonami. Powiem szczerze, że ten rys historyczny nakłada się bardzo z tym, co przedstawione jest w większości wstępów do książek o mechanice kwantowej, ponieważ faktycznie do dziewiętnastego wieku fizycy, albo w dziewiętnastym wieku było takie przekonanie wśród fizyków, że już wszystko zostało odkryte, a to, co nam się nie zgadza z teorią, to jest kwestia tylko niedokładnych pomiarów i w, gdyby jakby po ulepszeniu eksperymentów i po, po dokładniejszych pomiarach wszystko nam się zgodzi z teorią, cała fizyka zostanie odkryta i fizycy będą mogli pójść do domu, przejść na emeryturę, bo nie będzie już nic więcej do roboty. No i właśnie potem w tysiąc dziewięćsetnym roku przyszedł pionier mechaniki kwantowej Max Planck, powiedział, że no niestety um, energia nie przyjmuje wartości ciągłych, tylko wypostulował istnienie kwantów, które potem zostały rozszerzone przez Alberta Einsteina i efekt fotoelektryczny. Kilkadziesiąt, no dwadzieścia lat później Louis de Broglie wysnuł postulat o falach materii, czyli tym, że nie tylko fotony mają dualną lub światło ma dualną naturę, ale również wszystkie cząstki materii, takie jak elektrony, ale również stół, krzesło, planeta, czyli tak w zasadzie wszystko, co nas otacza, ma dualną naturę. No i zaraz w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku i tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku Werner Heisenberg i Erwin Schrödinger przedstawili już takie matematyczne podstawy do stworzenia mechaniki kwantowej. No i okazało się, że fizycy mogą spać spokojnie, bo do odkrycia jest jeszcze wiele i nikt nie zostanie bez pracy za rok czy dwa.
I jeszcze dużo do roboty.
Tak, dokładnie.
No to teraz wróćmy do, do tej współczesności. Podczas pierwszego etapu swoich studiów zajmowałaś się badaniem tak zwanych bramek kwantowych. Czy mogłabyś co nieco o tym opowiedzieć? Czym są owe bramki?
Tak, to była moja praca licencjacka. Próbowałam symulować działanie komputera kwantowego i tutaj muszę powiedzieć, że bramki kwantowe i komputery kwantowe najłatwiej jest wyjaśniać poprzez analogię do komputerów klasycznych, ponieważ no to jest coś namacalnego, z czym mamy do czynienia codziennie w zasadzie.
Tylko często prowadzi to do pewnego błędnego rozumowania, że komputery kwantowe to są takiego pewnego rodzaju ulepszone komputery klasyczne, co nie jest prawdą, ponieważ komputery kwantowe to kompletnie inne maszyny od komputerów klasycznych. Jak sama nazwa wskazuje, komputery kwantowe bazują na mechanice kwantowej, a nasze komputery klasyczne nie mają z nią zbyt wiele wspólnego. I tak na przykład jak komputer klasyczny operuje w systemie binarnym, czyli pracuje na ciągach zer i jedynek, które odpowiadają braku lub płynięciu prądu i stosuje bramki klasyczne do przeprowadzenia operacji logicznych na tych ciągach zer i jedynek, które tak naprawdę pozwalają nam robić to, co robimy codziennie na smartfonach, komputerach, typu przeglądać Facebooka czy sprawdzać maile. Tak komputery kwantowe używają bramek kwantowych, które nie operują już na bitach, a na qubitach, z angielskiego quantum bits, czyli po prostu bitach kwantowych, które mogą być zrealizowane przez na przykład spin elektronu lub polaryzację fotonu i pozwalają na w zasadzie działanie komputerów kwantowych i przeprowadzanie na nich obliczeń. I w przeciwieństwie do bitów klasycznych, które mogą przyjmować wartości tylko zero bądź jeden, bity kwantowe mogą istnieć w tak zwanej superpozycji, czyli być jednocześnie zerem i jedynką. I tutaj możemy sobie to wyobrazić przez taki bit kwantowy jako albo zero, albo jedynka, a bit, przepraszam, bit klasyczny jako zero albo jedynka, a bit kwantowy jako po prostu coś znajdującego się na skali pomiędzy zerem i jedynką. I już tutaj musimy używać prawdopodobieństwa do opisu i mówić, że na przykład taki bit w trzydziestu procentach jest zerem, a w siedemdziesięciu procentach jest jedynką. I uważa się właśnie, że to ta superpozycja mm, pozwala na szybsze obliczenie i rozwiązywanie problemów, które klasycznym komputerom zajęłyby dziesiątki bądź setki lat. I również pozwala na przeprowadzanie operacji, które są niemożliwe do przeprowadzenia na komputerach klasycznych. Oczywiście tam dochodzi jeszcze dużo innych egzotycznych zjawisk mechaniki kwantowej i superpozycja jest tylko jednym z nich, ale no myślę, że tutaj nie ma co aż wchodzić w takie szczegóły. <laughs> Tutaj jest jedna ciekawa taka myśl, którą trzeba trzymać z tyłu głowy, że o ile komputery kwantowe to jest bardzo ciekawy koncept, bardzo ciekawa idea, to nie mamy wciąż e, żadnego takiego twardego dowodu na to, że one faktycznie mają przewagę nad komputerami klasycznymi, a e, dodatkowo część matematyków uważa, że komputery kwantowe są wręcz niemożliwe do zrealizowania. Więc musimy pamiętać o tym, że to jest bardzo ciekawa idea, natomiast nie mamy jeszcze niezaprzeczalnych dowodów na to, że faktycznie one, komputery kwantowe będą działać i będą możliwe do zrealizowania.
No to teraz zadam pytanie, które tak sobie sama nazwałam gwoździem programu. Na studia magisterskie, już o tym wspominałam, przeprowadziłaś się do Szwajcarii, gdzie nie, na E T H w Zurychu. Zresztą warto wspomnieć przy okazji, że na tej uczelni między innymi Albert Einstein studiował. Tam brałaś udział w dwóch projektach i jeden z nich dotyczył tak zwanych perowskitowych kropek kwantowych. I teraz zadam takie nieco takie podwójne pytanie, dlatego że po pierwsze chciałabym Cię spytać, czym są perowskity? O nich od kilku lat słyszymy, to taki gorący temat. A następnie czym są wspomniane kropki kwantowe?
Mhm. E, to tak, perowskity to jest grupa minerałów i ja wiem, że to jest troszeczkę rozczarowujące dla ludzi, ponieważ większość spodziewa się tego, że jest to jakiś magiczny, magiczna substancja, która posiada jakieś niesamowite właściwości. Natomiast prawda jest znacznie mniej ciekawa, ponieważ perowskity to jest po prostu grupa minerałów. Pierwszym i jakby takim najbardziej powszechnym w naturze przedstawicielem perowskitów jest perowskit, czyli minerał, który został odkryty w górach Uralu i nazwany na część rosyjskiego mineral, mineralolo, mineralologa, mineraloga,
Mineralogia, tak, też mam problem z tym słowem bardzo często, tak.
min, mineraloga Lwa Perowskiego.
Mhm.
I pod względem chemicznym perowskit jest to tytanian wapnia, który charakteryzuje się bardzo specyficzną strukturą chemiczną. Tak naprawdę jego struktura krystaliczna jest dosyć bardzo tak specyficzna i charakterystyczna i wszystkie um, materiały, które mają taką samą strukturę chemiczną, nazywamy perowskitami. Także skład chemiczny może się zmieniać, ale jeżeli ta budowa wewnętrzna jest analogiczna do tego przedstawiciela, takiego głównego przedstawiciela perowskitu, no to nazwiemy ten materiał perowskitem. Natomiast kropki kwantowe to są półprzewodnikowe nanokryształy. Nano, czyli mały kryształ, no to wiemy kryształ, a półprzewodnikowy, no to myślę, że wszyscy z fizyki, z liceum czy tam gdzieś podstawówki pamiętają, że no metale przewodzą prąd, są materiały izolujące, jak na przykład guma czy plastik, no i mamy pomiędzy nimi też półprzewodniki. Takie kropki kwantowe z reguły są wielkości od dwóch do dziesięciu nanometrów, czyli są bardzo, bardzo, bardzo malutkie. Taka kropka atramentem zrobiona długopisem byłaby milion czy nawet miliard razy większa od takiej kropki kwantowej. I przez to, że one są takie małe, to służą nam za takie syntetyczne atomy, czyli systemy, które mają takie egzotyczne właściwości kwantowe i zachowują się troszeczkę jak atomy, ale jednocześnie pozwalają nam na kontrolowanie ich właściwości. Jedną z takich ciekawych właściwości, które mają kropki kwantowe, jest fluorescencja, czyli mówiąc potocznie, one po prostu świecą.
I kolor tego emitowanego światła zależy od rozmiaru kropki. Im większa kropka, tym bardziej czerwone światło, im mniejsza, tym bardziej niebieskie, przez co wykorzystywane są na przykład do produkcji ekranów. I tak, o ile dobrze kojarzę, to Samsung chyba wyprodukował telewizor właśnie, gdzie ekran jest zbudowany z kropek kwantowych.
To jest niesamowite. A po co nam właściwie materiały, które potrafią emitować pojedyncze fotony? To też brzmi dość, może brzmieć dość abstrakcyjnie, a ty właśnie się tym zajmujesz. Po co właściwie?
Tak, dokładnie tak. Czyli źródła pojedynczych fotonów, bądź też nazywa się je źródłami światła kwantowego, są w zasadzie potrzebne do wszelkich tych kwantowych dziedzin, typu informatyka kwantowa, komunikacja kwantowa. Raczej nie znajduje się zastosowania w typowo klasycznych e, e, dziedzinach typu elektryka czy żarówki. Um, moją ulubioną aplikacją jest e, kwantowa dystrybucja klucza, czyli taka metoda bezpiecznej wymiany klucza szyfrującego, który możemy użyć do zaszyfrowania naszych danych. E, I to bezpieczeństwo kwantowej dystrybucji klucza zapewnione jest przez fundamentalne prawa mechaniki kwantowej, także nie ma możliwości takiego zhakowania jak teraz na przykład niektóre systemy szyfrujące mają jakieś podatności na bycie zhakowanym i ta informacja jest podatna na to, że ktoś nam ją wykradnie. Tak tutaj no, jest to niemożliwe, ponieważ bezpieczeństwo zapewnia nam mechanika kwantowa. I w jednym z protokołów, który służy do realizacji do tej, tej kwantowej wymiany klucza, protokół nazywa się B B osiemdziesiąt trzy, używamy polaryzacji fotonów i przez to, i tutaj właśnie zastosowanie znajdują źródła pojedynczych fotonów, ponieważ żeby ta informacja była faktycznie chroniona przez mechanikę kwantową, to musimy mieć światło kwantowe, czyli podlegające wszelkim tym um, specjalnym efektom mechaniki kwantowej.
O ile wiem, twoja praca magisterska, a raczej inaczej, publikacja oparta na twojej pracy magisterskiej niebawem ukaże się w drukiem, w, czasie, w czasopiśmie naukowym Nano Letters. To chyba duże osiągnięcie, prawda?
Tak, ja jestem tutaj bardzo dumna z siebie i szczęśliwa, ponieważ czasopismo to ma dosyć duży impact factor, który pokazuje, jak atrakcyjne jest dane czasopismo, jak, jak daleko ta publikacja może dosięgnąć, jak dosięgnąć innych ludzi, jak wiele ludzi jest w stanie się z nią zapoznać. I tutaj sprawdzałam ostatnio i właśnie niedługo powinna być opublikowana. Jeszcze nie znam dokładnej daty, ale no myślę, że w przeciągu kilku miesięcy powinna się ukazać.
Ogromne gratula-, gratulacje. A czym będziesz się zajmować w ramach swojej pracy doktorskiej?
Pozostanę wierna kropkom kwantowym, nadal będę się nimi zajmować, już teraz nie perowskitowym kropkom kwantowym, teraz będą kropki kwantowe zbudowane z innych materiałów. Natomiast głównym celem mojej pracy doktorskiej będzie generowanie um, takich stanów, w których fotony są splątane ze sobą. Splątanie kwantowe to jest dosyć takie egzotyczne zjawisko, które obserwujemy w mikroświecie, gdzie um, ja to sobie lubię wyobrażać na podstawie skarpetek, tak? Na przykład jeżeli pakujemy się na wyjazd i nasze skarpetki nie są e, sparowane i po prostu weźmiemy, otworzymy szufladę i weźmiemy przypadkowo jakieś dwie skarpetki, powiedzmy białą i czerwoną, i pojedziemy do Grecji i otworzymy naszą walizkę i okaże się, że mamy lewą białą i prawą czerwoną, to od razu wiemy, że u nas w Polsce w szafie została odpowiada, odpowiednio prawa biała i lewa czerwona, albo odwrotnie, już nie pamiętam, jak to tam dokładnie <laughs> powiedziałam. I tak też jest właśnie z splątanymi cząsteczkami. Na przykład jeżeli weźmiemy dwa fotony i spląta, splątamy je ze sobą, to mierząc polaryzację na przykład jednego fotonu, od razu dostajemy informację na temat polaryzacji drugiego fotonu, niezależnie od odległości między nimi. I takie generowanie stanów splątanych uważane jest za niezbędny taki składnik komputerów kwantowych, optycznych komputerów kwantowych, czyli tych, które używają fotonów i ich polaryzacji do obliczeń.
No to na deser chciałabym Cię spytać, co sprawiłaś, że zainteresowałaś się nauką w ogóle? No a oczywiście w następnej kolejności tą konkretną dziedziną. Może był ktoś, kto Cię zainspirował?
No tutaj akurat w moim życiu nie było takiego konkretnego momentu, osoby, gdzie, który dzieliłby moje życie na tutaj się nie interesowałam nauką, a od tego momentu zaczęłam się interesować. No, ja się urodziłam jako człowiek zafascynowany nauką. Od dziecka uważałam, że świat jest niezwykle ciekawy i odkrywanie tych tajemnic rządzących naturą i wszechświatem sprawia mi niezwykłą przyjemność. Jest to niezwykle ciekawe zajęcie. I jako dziecko uwielbiałam zadawać pytanie dlaczego, co czasami doprowadzało troszeczkę do obłędu moich rodziców, ponieważ ile można pytać dlaczego, już na pewnym poziomie już nie można dalej tłumaczyć. Natomiast nigdy nie było te, te pytania i ta moja żądza wiedzy nigdy nie była ignorowana czy jakoś zaniedbywana przez rodziców, zawsze to było raczej uznawane za dobrą cechę. No i też jako, że dorastałam w domu, gdzie nauka była dosyć powszechna, ponieważ rodzice są weterynarzami, więc to, że jak pytałam na przykład o zwierzęta bądź na otaczającą nam naturę, to było, byli w stanie mi to wyjaśnić, co było bardzo e, zachęcające do dalszych poszukiwań. Ja uwielbiałam robić eksperymenty, także e, mówię, mówiąc szczerze, ja bym się zdziwiła, gdybym nie wyrosła na, nauko- nie wyrosła na naukowca. E, natomiast zainteresow- e, informatyką kwantową zainteresowałam się podczas końca moich studiów licencjackich. Wtedy tak naprawdę zainteresowałam się informatyką klasyczną najpierw, ponieważ zaczęłam się troszeczkę intensywniej uczyć programować, żeby ułatwić sobie pracę jako na, w laboratorium. I doszłam do wniosku, że jest to niezwykle ciekawe, jeżeli połączymy z mechaniką kwantową, która już wcześniej mnie interesowała. Myślę, że przez moją miłość do zadawania pytań dlaczego, bo w końcu w pewnym momencie dochodziłam na ten poziom, gdzie to już mechanika kwantowa wyjaśniała zjawiska i nasze obserwacje. I to się po prostu połączyło w interesowanie się informatyką kwantową, która jest bardzo rozległą dziedziną. I gdzieś tam podczas magisterki miałam wykład na temat właśnie źródeł pojedynczych fotonów, światła kwantowego i tej optyki kwantowej. I coś po prostu klikło u mnie, że tak, to jest to, jest to, to jest to, co mnie najbardziej ciekawi, to jest to, czym chcę się zajmować w życiu i czemu, czemu chcę się poświęcić.
Malwina, serdecznie Ci dziękuję. Gratuluję dotychczasowych sukcesów. Jesteś na początku swojej drogi i sądzę, że jeszcze o Malwinie Marczak usłyszymy. Życzę Ci wielu, wielu kolejnych sukcesów i wyróżnień, nagród, publikacji. Znaczy jestem pewna, że to w ogóle, że to nastąpi. Mam nadzieję, że, że, że jeszcze poczytam o Tobie i o Twoich sukcesach.
Dziękuję bardzo. Ja mam nadzieję, że może jeszcze się w przyszłości kiedyś spotkamy, jak już na przykład będę bardziej doświadczona z pracą, na którym, na której będzie się skupiać mój doktorat i będziemy mogły jeszcze porozmawiać na temat ciekawego świata informatyki kwantowej bądź optyki kwantowej.
Z największą przyjemnością na pewno się odezwę i z przyjemnością przeprowadzę kolejną rozmowę, kiedy też już Ty też będziesz mieć na swoim koncie jakieś kolejne odkrycia.
No, mam nadzieję, że nastąpi to niebawem. <laughs>
Dziękuję Ci jeszcze raz.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i wszystkim słuchaczom za wysłuchanie.